Cześć, dzisiaj szybkie wideo dla tych, którzy używają MidJourney. MidJourney wprowadza funkcje, które przypominają funkcję Generative Fill z Photoshopa. Funkcję, dzięki której możemy podmienić fragment wcześniej wygenerowanego obrazu na coś innego, co zdefiniujemy poprzez tekstowy prompt, poprzez tekstową komendę. Jak to wygląda? Wygląda to mniej więcej tak, że pojawia się funkcja vary, gdzie po kliknięciu na nią pojawia się informacja o tym, że zaznaczamy obszar, który chcemy podmienić. Jeśli zaznaczymy ten obszar, to po chwili możemy wypełnić tutaj input tekstem i wpisać, co chcemy, żeby w tym obszarze się pojawiło. Możemy zmienić fragment twarzy, dodając na przykład okulary, możemy podmienić kurtkę, możemy podmienić fragment otoczenia, aranżacji. To można zastosować w wielu różnych aspektach, na przykład w projektowaniu wnętrz, na przykład w podmianie konkretnych ubrań, w testowaniu różnych konfiguracji ubraniowych, ale możemy też bardzo fajnie dopracować obrazy, które powstały przy pomocy MidJourney. Bardzo fajna funkcja, polecam przetestowanie. Jest też związany z nią mały lifehack, jeśli zaznaczymy całe zdjęcie jako obszar, który chcemy zmodyfikować, pozostawimy pustego prompta. Nowe zdjęcie, które zostanie wygenerowane, będzie posiadać dużo więcej szczegółów, bo jest puszczany przez zupełnie nowy model, którego MidJourney jeszcze nie wypuściło całkowicie w takiej, powiedzmy, oficjalnej formie, więc jest to taki mały hack, dzięki któremu można zobaczyć, jak te nowe, najnowsze wersje modelu MidJourney generują, jak radzą sobie ze szczegółami. Przetestujcie, polecam.